Dzieciak kontra Kot. Fort na drzewie.
Cudeńko.
Złap kłębek, panie kocie. Złap kłębek. Złap kłębek, panie kocie, złap kłębek.
Mili, złap sobie ten kłębek gdzieś indziej. Byliśmy tu pierwsi.
Możemy się bawić, gdzie tylko chcemy. No już, panie kocie, przynieś kłębek. Brawo, panie kocie. Pokazałeś temu kłębkowi włóczki, kto tu rządzi.
Berton Burger zaraz strzeli bramkę.
Zejdźcie z drogi! Pip, pip.
Nie przeszkadzaj, to trzecia tercja, mamy remis, a ja strzelam bramkę.
Ale ty nawet nie masz kasku, Kup.
Ała! Hej!
Myślisz, że istnieje planeta, na której nie ma ani sióstr, ani kotów?
Jeśli istnieje, odlatuję na nią pierwszym wahadłowcem. Ptaki mają fajnie. Mogą sobie polecieć gdzie chcą, nikt ich nie złapie.
Oprócz nietoperzy.
Nietoperzy?
I bardzo wysokich robotów.
Hej, już wiem! Powinniśmy zbudować fort na drzewie. Ała! Mili!
Pan kot i ja polujemy na motylki.
A!
Prawie złapałeś. Następnym razem się uda.
A co do fortu, nie ma na co czekać, Denis.
To będzie najlepszy na świecie domek na drzewie.
To nie będzie zwykły domek na drzewie. To będzie zamek na drzewie.
Ja też chcę rysować.
Spływaj, Mili, pracujemy.
Kup, jak ty się zwracasz do swojej... Hej, czy to będzie domek na drzewie?
Tak, prawda, że świetny? Będzie mieć salon gier, rurę do zjeżdżania i lądowisko.
A to co?
Tutaj będziemy urządzać podwieczorki.
U nas nie będzie takich głupot jak podwieczorki.
Poza tym w tym miejscu będziemy grać w kręgle.
Może wam pomóc? Twój staruszek też kiedyś wybudował sobie domek na drzewie.
<laughs> Wybacz, ale Denis i ja zbudujemy go sami. Żadnych sióstr, ojców, a przede wszystkim żadnych kotów.
A kogo obchodzi ta wasza głupia szopa na drzewie? Idziemy, panie kocie, pobawmy się w szpital.
Idziemy, Denis. Musimy znaleźć jakieś deski.
Może rozwalimy płot?
I tak trzymać! Hej, chłopcy! Nie! Tylko nie mój płot!
Co? Denis, co ty wyprawiasz?
Co? Mamy to w planach. Widzisz?
Ale moja lala Betty chce się już wprowadzić.
Uwaga! Oto 20 metrów cudu budownictwa i najnowszej technologii. Kto ostatni, ten jest śmierdzącą skarpetą.
Ha! Piękne dzieło, chłopcy! Gratulacje!
A gdzie jest lądowisko? I rura do zjeżdżania, i pokój do jedzenia słodyczy?
To będzie dopiero w drugim etapie inwestycji!
No, a w takim razie co z kręglami? Chwaliliście się, że będziecie mieć kręgle.
Przygotuj się na zaskoczenie!
Pięknie!
Ja chcę, ja chcę!
Nie ma mowy, Mili. Tutaj siostry i koty mają wstęp wzbroniony.
No co ty, Kup? Oprowadź swoją siostrę po waszym domku.
Dobra, byle szybko. I niczego nie ruszaj, bo możesz uruchomić pułapkę. To wszystko, Mili. Koniec zwiedzania. Na razie, żegnam.
Idziemy, panie kocie. Nie potrzebujemy tego głupiego fortu.
Czytam ten sam komiks po raz szósty, a on zawsze kończy się tak samo.
Denis, zapominasz o jednym. Czytasz ten komiks po raz szósty, ale we własnym forcie na drzewie.
Faktycznie, o tym nie pomyślałem.
Przelot lodu!
Nigdzie go nie widać. Gdzie on jest?
Co za złośliwy potwór mógł sfingować przyjazd sprzedawcy lodów?
Pan Kot! Fort na drzewie! Nie! Odzyskamy nasz fort na drzewie, nawet jeśli musielibyśmy go zrównać z ziemią! Widzisz go? Jest! Tam siedzi ten różowy szczur.
To nie jest dobry pomysł, Kup. Nasz fort ma mnóstwo zabezpieczeń.
Ale ten kocur nie ma o nich pojęcia. Poza tym dopadniemy go z zaskoczenia. Atak śmierdzących bomb! O, o. Ale skąd ten sierściuch wiedział o naszej procy przeciwlotniczej? Przechwycił plany! Jak ten kocur śmiał spiskować przeciwko nam? No gdzie się podział ten włącznik? Uwaga! Piłeczki zneutralizowane.
Tak.
Wyrzutnia! Turlaj się! A tutaj zasadzka bomb wodnych.
Przeczołgamy się pod nią?
Po co się czołgać, gdy można przeskoczyć?
Fakt.
O, o.
To już Sylwester?
Nasze komiksy! Poniesiesz karę! Naprzód do boju! Do boju!
To nie fair. Pana kota do siebie wpuściliście, a mnie nie.
Mili, uważaj na te...
O, poskarżę się tacie!
O, tato ma bardzo krótki czas reakcji. Według moich obliczeń mamy niecałą minutę, zanim się tutaj zjawi. W takim razie... Atakuj! Łączysz się z innymi złymi kotami. Nie pozwolę na to!
Widzisz, tatku, kot nie chce. Panie kocie, gdzieś ty się tak opalił? Muszę cię teraz wykąpać i szybko nasmarować kremem z dużym filtrem.
Tato, pan kot zrobił urządzenie do komunikacji z obcymi.
Moja blacha do wypieków. A, szukałem jej dzisiaj w całej kuchni.
Dzięki niej pan kot łączył się z innymi złymi kotami, a on Dały.
Kup, lepiej wymyśl sobie jakąś lepszą historyjkę. Zamiast kraść moją blachę, wystarczyło poprosić.
Tatuś mówi, że od teraz będziemy się bawić w domku na zmianę. Jak chcecie, możecie przyjść do nas na podwieczorek.
Zbudujemy następny fort. Będzie większy i lepszy od tego w jakimś sekretnym miejscu. Zaczynamy po przerwie na deser. Czas na lody! Lody, lody, lody!